Zastanawiasz się, czemu taki tytuł powstał? To po to, byś mógł zmrużyć swe oczy na chwilę i zanurzony w myślach, co chcesz dostał. A to, co tam znajdziesz, jest twoje i nie musisz pytać za ile. To dzięki snom, marzeniom i wspomnieniom w ciemnościach panującego systemu odnajdziesz drogę światła, której i dzięki której jeszcze się trzymasz. A teraz chodź do szopki, w której ja składuję snopki i nie pytaj czemu. Wiedz, że ja nie gryzę, chyba że dasz mi na to wizę, a resztę wymasz. Nie chcesz chyba, aby rutynowy system codziennego życia zamknął cię w klatce. Pozwól nam wejść, będzie spoko, tylko ręką zasłoń oko i wsłuchaj się gadce. Będą przed tobą rozmaite drogi, rozmaite koperty, a teraz ja otwieram jedną z całej mojej sterty. Pamiętaj, że to ty jesteś odtwórcą swej roli i to jest twój fach, nim cię przysypie piach i wszechmogący stanie w twoich drzwiach. A teraz, uzbrojony w broń zasad, przypięty jak do pasa, ruszaj w mrok, gdzie światło wygasa. Czasami cel środki uświęca. Ten cel nas nakręca, krępuje ręce i nogi, prowadzi nas jak jeńca. Robisz coś dla czegoś i z jakiegoś powodu. Gotów jesteś poświęcić swój czas, nawet za młodu. W tym całym panującym rozgardiaszu i tak podążasz po z góry ustalonej linii. Jesteś tam i zostajesz badany, tak jak to już wcześniej zaplanowali inni. A połowy z tych, co dzisiaj krzyczą, jutro już nie będzie słychać. I mimo, że pozornie zerwał ci więzy, kontroli nad tobą siebie nie pozbawią. Kroków już nie cofnę. Albo teraz tego dopnę, albo zgarnę to, co nieistotne. Minuty, godziny, dni są ulotne.
To nic, że są chwile gorzkie jak tonik. I ja, jak Rydyk, mam wiele swoich kronik. Sądzą nas gorsi od nas, posadziliby na krzesło, gdyby można. My mamy przeszłość, ty ją poznaj. Nie daj się wydymać, bez ceregieli, zbędnych forteli, bez niedomówień, tak to właśnie lubię. Gdy wszystko się zazębia, idzie jak po maśle, bez skrótów i zadraśnień, jak na niezużytej taśmie. Pamiętaj, że każdy z nas jest bardzo cennym darem, a gdy się zamkniesz na niego, nie dasz rady nawet z najlepszym zamiarem. Smakiem bezsilności człowiek się zadręcza. Dar coś uprości, ale nie wyręcza. Przeważnie nikt o swoje upomnieć się nie ważył, bo jakby się dotknął, to by się oparzył. Patrz i dbaj o wnętrze, bo ja w nie zaglądam, tylko tam znajdę to, czego pożądam. Z całego życia brudy tkwimy w tym po szyję. Moja czy twoja kąpiel żadna ich nie zmyje. Ktoś wierzy w Boga, ktoś wierzy w diabła. Pamiętaj, nasze słowo to prawda. Łatwiej jest, gdy przyjaciel pomaga, tak podpowiada każdemu rozwaga. Dla młodych gniewnych, bez celu, bez planu, od potu mokrych w apogeum tego chłamu, się podnoszę, znów daję i nie proszę cię o rewanż. Nigdy nie lekceważ czyjegoś oddania, kochaj czynem, a nie w zdaniach. Daj się poznać, a ja będę cię osłaniał, nawet skacząc w ogień. Raz się przejadę? Pff, nie zaufam więcej tobie. To tekst do wszystkich ziomów i do wszystkich kobiet. A teraz zapraszam cię w podróż po moich snach. Tu wszystko jest możliwe, i miłość, i strach. Więc przygotuj się na zapomnienia wielki mach.
Hell, it's about time.